Piękny sobotni poranek. Ja tu przychodzę po leśną ciszę. A tu proszę bardzo. Ścinanie drzew. Eee, w ogóle mi się to nie podoba. Odgłosy okropne. Gdzie tam? Od razu mi się humor popsuł. A ten błękit dzisiaj jest taki niesamowity. Te lśniące liście dębu. Ha. Odzyskałam wreszcie moją ścieżkę. Nie mogłam tu przychodzić całe lato, bo było zarośnięte, że nie wiem co. No jak tu uciec przed tym hałasem? No nie da się. To będą rozważanki poranne Anki, a w tle piłowanie piły do drewna. Do drewna, do drzewa. A temacik dzisiaj jest bardzo prosty. Zrzucam. O, zrzucam. To słowo, pod które można podpasować wszystko. Ale ja oczywiście absolutnie monotematyczna. Zrzucam napięcie. Boże, co to jest za cudowne uczucie. Ale tutaj cudnie. Co to za cudowne uczucie móc znaleźć się w sytuacji, w której można zrzucić napięcie. Wyskakać się na dyskotece jak szalona. Boże mój. Człowiek po prostu wraca wtedy młodszy, radośniejszy, wyzwolony od tego napięcia, które po prostu utrudnia życie, co tu dużo gadać. No i zamiast mówić moim głosikiem szepczącym, to ja będę musiała się dzisiaj wydzierać. No ale jedna osoba będzie z tego zadowolona, czyli mój syn, <laughs> który nie znosi tego mojego szeptania. Uuu, naprawdę. Tak czy inaczej, możliwość rzucenia napięcia, które w człowieku powstaje na skutek różnych wydarzeń, myśli, myśli, wydarzeń. To jest cudowna rzecz. Cudowna rzecz, że można to zrobić. Cudowna rzecz, że można wymyślić sobie sposób na zrzucanie tego napięcia. To tak jakby człowiek przywdziewał na siebie jakieś inne ubranie, które pozwala mu na zachowanie swobody ruchów. Nie krępuje go.
Tak właśnie najbardziej obrazowo mogę powiedzieć o tym, jak wygląda zrzucanie napięcia. Zrzucanie napięcia, które pozwala na to, by pojawił się uśmiech na twarzy, by wróciła pogodna myśl, by niektóre sprawy wydały się prostsze, a myślenie o przyszłości tak na dobrą sprawę, o dalekiej przyszłości, pozbawione kompletnie sensu. Myślenie o dalekiej przyszłości, ojej, ojej, ojej. A komu mogłoby na tym zależeć? <laughs> Jak się ma tyle lat, co ja? Od takiego myślenia na pewno nie są wolni ludzie młodzi, którzy planują swoje życie, którzy wkraczają w dorosłość, którzy snują marzenia i plany i wizje. Wyzwolenie się od myślenia o przyszłości, a co będzie za pięć lat, za dziesięć, za trzy, za rok, za dwadzieścia. Wydaje się być naturalne, potrzebne, niezbędne. Ależ kolory, ach! Ten piękny odgłos samolotu. W moim wieku to bardzo przyjemne. Nie wybiegać aż tak bardzo naprzód. Zaplanować następny dzień, pomyśleć, co będzie w przyszłym tygodniu i swobodnie poddać się biegowi wydarzeń. Oczywiście nie robić z siebie wariata, który właściwie nie przywiązuje wagi do niczego. O co to, to nie. Ale jest to naprawdę przyjemne uczucie. Miało być o zrzucaniu napięcia. No dobra. Rzucam napięcie, kiedy patrzę na tę piękną sosnę strzelistą na tle tego błękitu. Cudownie, że można tu być. No i ścieżka będzie przeze mnie odwiedzana teraz systematycznie. Spoglądałam na nią tęsknie latem i wiosną, kiedy się wszystko tutaj zachaszczyło. No, ale wreszcie jest moja znowu.
A, ty piękne odgłosie samolotowy. Zrzucanie napięcia to właściwie jest coś niezbędnego dla zdrowia fizycznego, dla zdrowia duchowego. Wydaje mi się być to podstawą sensownego funkcjonowania człowieka, jego codzienności. Napięcia, które rodzą tyle niepotrzebnych, niekorzystnych zjawisk. Nie będę się rozwodzić oczywiście o chorobach i o tym, że człowiek podlegający tym napięciom, stresowi po prostu wyniszcza się wewnętrznie, zewnętrznie. Wszystko w tym temacie. Zrzucanie napięcia. Cudownie jest. To też słowo, które często pojawia się w moim filmiku. Cudownie jest, no właśnie. No właśnie. Cudownie jest, no właśnie, poszukać tego najlepszego sposobu dla siebie na rzucanie napięcia. Jeden człowiek zacznie czytać i już go nie ma, i jego napięcie znika. Inny pójdzie na spacer, inny przybiegnie tu do lasu, inny pójdzie na spotkanie z kimś, kto jest mu bliski. Ktoś inny pójdzie na dyskotekę, tak jak taka babcia jak ja. I to też jest cudowny sposób. A ktoś inny weźmie mopa i wreszcie zrobi porządek w chacie. To też mam dzisiaj przed sobą. O, będzie cudowne zrzucanie napięcia. Najważniejsze, żeby ten sposób znaleźć. Najważniejsze, żeby umieć go wykorzystać w sposobnym momencie. Sposobnym? No w tym momencie, w którym napięcie jest takie dokuczliwe, że już się nie da. No tak, samoloty, proszę bardzo. Piła, proszę bardzo. I zero ciszy leśnej, proszę bardzo. Ale nic to. Widoki za to są kosmicznie piękne. Zrzucanie napięcia na tysiące różnych sposobów. Jestem pewna, że każdy ma swoje.
I powinien je wykorzystywać tak często, jak się da. A jest tego trochę. Jest też trochę mądrych ludzi, którzy podpowiadają, jak to robić. To jest wspaniałe. A te listeczki cudowne, drżące na tym wietrze, leciutkim. Jakże piękne. Można zapomnieć o wszystkich napięciach tego świata, kiedy ma się przed oczyma taki widok. Pięknego, radosnego dnia, spokojnego i wypełnionego zrzucaniem napięcia.